Cześć, witajcie na kanale Dyngs. Tym razem przedstawię Wam trzy kubki, które są w jakiś tam sposób fajne. Na pierwszy rzut oka weźmiemy sobie ten. Ja już tutaj go przed chwilą odpakowałem, ale zorientowałem się, że nie nagrywa mi aparat, więc jeszcze raz Wam go pokażę. Tak się prezentuje pudełeczko i on tutaj ma taki fajny motyw z kastetem. I tak się on prezentuje. Jest on naprawdę bardzo fajny, ponieważ tutaj te wszystkie, można powiedzieć, te kółeczka fajnie wpasowują się w palec i dosyć ciekawie to wygląda, jeżeli sobie tak tutaj to łapiemy. Jest to dosyć wygodne i dla pewnie większości z Was będzie się wydawać, że jest to nieporęczne, ale fajnie się to trzyma i po prostu dosyć ciekawie to wygląda. Następny kubek jest z motywem granatu, granata właściwie. Nie mam pojęcia, jak on będzie wyglądał w środku, ale sobie zobaczymy. Tak się w ogóle prezentuje pudełeczko. W bardzo fajny sposób zapakowali go. I tak on wygląda. Tym razem też ciekawy motyw, przy czym jak dla mnie ta rączka tutaj jest trochę za mała. O, ponieważ mi się to jakoś tak wyślizguje i no jakoś według mnie to powinno być troszeczkę większe, ale być może tutaj oni to specjalnie zrobili, żeby miało to pewne proporcje, a tak właściwie to jest on dosyć ciekawy, tak się prezentuje. No i co by tu dużo mówić, na pewno jest ten kubek bardziej pojemny od tego, ale to jest tylko, wiecie, taka, takie moje spostrzeżenie. I kolejny kubek z takich dziwniejszych jest dosyć ciekawy, ponieważ z tego, co tutaj piszę, zmienia on kolor w zależności od temperatury i widziałem filmiki na YouTubie przed chwilą, w jaki sposób te kubki powstają. Na samym początku się rysuje wzór, a potem taką czarną farbą się to koloruje i ta czarna farba pod wpływem temperatury jakoś zanika magicznie. I tak się prezentuje ten kubeczek. I zaraz sobie sprawdzimy, jak on będzie wyglądał, jeżeli zalejemy go wrzątkiem. A więc zaczekajcie chwilę i już jedziemy z tym wzorkiem. Myślę, że będzie ciekawy wyglądał. Tutaj jak tak się trochę przyjrzałem, to wydaje mi się, że mniej więcej widzę już pojedyncze klocki, które mi się pojawią, ale być może się mylę. I tak nasz kubeczek się teraz prezentuje. Jest to bardzo fajny gadżet dla graczy, ponieważ, nie no, wygląda to naprawdę spoko. Tutaj nam się level zwiększył. I tutaj lines tak samo i wynik. Co do tych klocuszków, to jestem pewien, że ten się dodał i chyba ten, choć nie jestem pewien, ale najlepsze jest to, jak myjemy ten kubek, bo to tak fajnie wszystko zanika i zaraz Wam to pokażę.
O, to tak nam te klocki zanikają. I one za jakiś tam czas wrócą do swojej takiej czarnej barwy. I to było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodobał. Jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzu, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie nasz kanał po więcej filmików. Zapraszam także na odwiedzenie Dyngsa, ponieważ tam znajdziecie więcej takich dziwnych kubków i innych fajnych rzeczy. Przejrzyjcie to sobie. A tymczasem dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, hej!